Tą historię usłyszałem, gdy wędrowałem przez Rosję 6 lat temu. To była pielgrzymka z Polski do Moskwy. Przyjął mnie na noc jeden z prawosławnych monastyrów i tam mnich pewien mi to opowiedział. To się wydarzyło w średniowieczu. To były czasy niebezpieczne dla wędrowców. Zbóje po prostu łupili karawany kupców i też napadali na osady, na kościoły. Więc budowano wokół klasztorów mury, takie, które chroniły zakonników. I właśnie w lesie, gdzieś z dala od ludzi, był klasztor żeński. Mieszkały tam i modliły się zakonnice, kobiety, a więc dla bezpieczeństwa właśnie miały taki bezpieczny mur wzniesiony naokoło klasztoru. I no, w tym murze była taka bardzo bezpieczna, solidna brama. I któregoś razu zakonnice, znaczy przełożona tego zakonu miała sen. Śniło jej się, że do bramy tego klasztoru puka mnich, taki wędrowny asceta, człowiek modlitwy, i że ten człowiek przybywa do klasztoru właśnie tych sióstr z jakimś ważnym dla nich słowem, z ważną nauką. I po tym śnie siostry wyszły na mury, traktując to jako poważny znak, po prostu wypatrywały gościa. Wypatrywały tego wędrownego mnicha. I w tym samym czasie właśnie w okolicach tego klasztoru banda zbójów wpadła na pomysł, że napadnie na ten klasztor, że zabiją siostry i zrabują skarb, który spodziewali się tam znaleźć. I herszt, szef tych zbójów, wpadł na pomysł, żeby przebrać się za mnicha wędrownego, który ma w torbie tylko Biblię i ikonę. No i plan był taki, że podejdzie pod bramę, zapuka, no i siostry wtedy zmylone tym jego wyglądem, tą powierzchownością, myśląc, że to mnich, otworzą mu, on wtedy je zabije i zrabuje ten skarb. Dlatego wziął pod płaszcz, schował pod płaszczem miecz i właśnie powędrował do tego klasztoru. Stanął pod jego bramą, zapukał. No a siostry, które od rana wypatrywały z murów tego gościa, od razu go ujrzały. Natychmiast otworzyły mu bramę, wpuściły go do środka. Troszeczkę zaskoczonego tego człowieka zaprowadziły do jadalni. Tam posadziły go na wygodnym miejscu, na wygodnym siedzeniu. No i jedna przez drugą prześcigały się, żeby mu lepiej służyć. Przyniosły mu ciepłą strawę, coś do picia, zdjęły mu buty, umyły mu stopy, natarły olejkiem.
No i ten zbój w przebraniu mnicha, no był kompletnie oszołomiony, nie spodziewał się takiego przyjęcia. <laughs> Zaskoczony tym traktowaniem, takim bardzo dobrym. Tylko się rozglądał, gdzie tu jest ten skarbiec, no bo gdyby zabił te siostry od razu, to być może będzie musiał długo szukać tego skarbca. Spodziewał się jakiegoś znaku, może jakiejś podpowiedzi. No a te siostry coraz bardziej mu usługują i coraz bardziej mu jakby służą, coraz bardziej uniżenie przynoszą mu nowe pokarmy, pytają się, czego jeszcze potrzebuje. No i pełne uśmiechu, takiego ciepła, życzliwości, no cały czas wokół niego krążą, przybywają, chcą mu pomóc. No i on jest kompletnie zaskoczony, nie wie, co zrobić, nie spodziewał się zupełnie czegoś takiego. No i być może <laughs> takiej miłości nigdy w życiu jeszcze nie poczuł od nikogo. I zaczął się łamać i coś w środku zaczynał w nim pękać. I gdy siostry tak jakby nadskakują mu z tą życzliwością, z tym ciepłem, z tą miłością w oczekiwaniu tego słowa, co im powie ten mnich, ten bandyta w końcu zdobywa się na wyznanie i mówi do tych sióstr: ja wcale nie jestem tym, <laughs> za kogo mnie macie, za kogo mnie wzięłyście. No i siostry, słysząc takie pokorne słowa, jeszcze bardziej wsłuchują się w tego słowo, co ten człowiek, co ten szlachetny mnich, pokorny tak bardzo, co on ma dla nich, jaką przynosi dla nich naukę. No i gdy tak one przysłuchują się, wpatrują się w niego z miłością, on już nie wytrzymuje tej presji dobra <laughs> i przyznaje się w końcu i mówi do nich, że on wcale nie jest tym, za kogo biorą, że tak naprawdę jest ostatnim z łotrów, największym grzesznikiem. No i siostry, słysząc takie wyznanie, takie szczere słowa, płynące prosto gdzieś tam z poruszonego sumienia, oczywiście tym bardziej jeszcze <laughs> wsłuchują się w jego wypowiedź, co tak szlachetny i pełen mądrości wewnętrznej człowiek, który poznał swoje wnętrze, co on ma dla nich, jakie ma dla nich słowo. I wtedy już ten łotr nie wytrzymuje i mówi już całą prawdę, wyznaje, że jest mordercą, że przybył tu po to, żeby je zabić i zrabować ich skarb. No i siostry, słysząc takie wyznanie, zalane łzami, Absolutnie, całkowicie przebaczają mu tą wypowiedź, traktując go jako człowieka pełnego właśnie tej wielkiej, głębokiej mądrości. Legenda mówi, że skutkiem tego nawrócenia mnicha, tego łotra, było założenie obok tego żeńskiego klasztoru, <laughs> klasztoru męskiego. Założyli go właśnie ci zbóje z bandy tego herszta. To jest opowieść o miłosierdziu, które jest wielkim paradoksem, które wymyka się racjonalnemu poznaniu, które jest absolutnym dla nas skandalem i czymś, czego według samych takich naszych ludzkich norm racjonalnych, rozumowych, psychologicznych nie pojmiemy. Dlatego, że Bóg w swoim miłosierdziu przekracza wszystkie granice i jest dla nas wielką tajemnicą. Miłość i miłosierdzie to być może największa tajemnica Boga.